Dobrze, że wprowadzono kontrolę na granicy? To zobaczcie, jak one wyglądają w praktyce.
Nie można powiedzieć, że kontroli granicznej nie ma na A cztery. No tylko, że nie bardzo jest graniczna. Czego nie rozumiecie. No ale jeśli nie chcecie być zatrzymywani do kontroli, no to polecam kupić busa. O, kolejny bus, przyciemnione szyby. Tablice ukraińskie, jeśli dobrze widzę. Nie jestem pewien, ale prawdopodobnie tak. I przejechał. Po prostu sobie przejechał. O, mamy kolejną kontrolę. <laughs> Corsa będzie zatrzymana. O co tu chodzi? Dlaczego bus nie, a mały hatchback tak? I mamy otwarte drzwi, dobrze widzę? Tak. Yy, w Volkswagenie nie były otwierane. Jaki tu jest klucz? Jak? Nie wiem, nie wiem. Dziwne to jest wszystko. O, proszę bardzo, kolejny bus. Teraz już nie było przyciemnionych okien, tylko blaszak totalny. Nikt nawet nie spojrzał. Są trzy grupy patrolujące tutaj, kontrolujące. I nikt się busem nie zainteresował.